Cześć, Truszki tu Aiko.
Emil, witajcie pod pięknymi sakurami. Rozpoczynamy sezon Hanami. W dzisiejszym odcinku pospacerujemy po Kamakurze w poszukiwaniu pięknych sakur. Mamy już końcówkę marca, ale w tym roku sakury zakwitły o wiele wcześniej i już opadają. Zobaczcie, ile tutaj kwiatów już opadło. Ładnie wyglądają. Aj, prezent. Proszę. Kwiatek dla Aiko. Do włosów. To zaraz tak wypadnie, ale okej. Kawaii. Idziemy na górę Kamakurayama. A tam już widzę na schodach piękną sakurę, która zakwitła. Coś czuję, że będzie sesja zdjęciowa z tymi sakurami zaraz. <laughs> Tutaj robimy zdjęcie? Już?
あら、さっきと同じポーズ取って。
Jeszcze? Jesteśmy już na górze Kamakurayama. Idziemy tutaj na śniadanie w takiej kawiarni, cukierni. Mam nadzieję, że będzie dało usiąść gdziekolwiek. Dużo ludzi będzie, już co? O, akurat przed sakurą.
ここにしたら。
Dobra, tutaj siadamy. Może być. Aiko sprawdza, jak zrobić zdjęcie ze śniadaniem i sakurami. Już kadry ustawia wcześniej, bo to bardzo ważne jest. Nie chcę psuć tej romantycznej chwili, Aiko, ale ja się takim tostem nie najem dziś. <laughs> Chyba musimy jeszcze dokupić kanapkę jakąś do tego, bo to. Drugie śniadanie. Jako ciekawostkę powiem, że jeden z klientów tej restauracji, słuchajcie, zajął sobie stolik, kładąc kluczyki do swojego samochodu na stoliku i poszedł na górę złożyć zamówienie. Nice. To jest Japonia.
なんかここは私のすごいお気に入りのカフェで、そのテラスの席が最高。特に今の時期桜が綺麗に咲いてて、それも目の前に桜の木見ながら朝ごはん食べるのがやっぱりすごく良かったですね。
ここ私のお気に入りスポット。桜の。
A, to miejsce jest naprawdę piękne, faktycznie. Na schody. Pokazywałem wam kiedyś na streamie. Drzewko sakury tutaj nad tymi schodami. Widać górę Fuji czasem stąd nawet. Tylko musi być dobra pogoda.
なんかそこの喫茶店がすごく絵になるね。赤い郵便ポストに桜にレトロな喫茶店。
Nawet nie musimy daleko jechać, żeby podziwiać sakury, bo zobaczcie, po prostu jest tak pięknie. Niedaleko nas, na górze Kamakurayama. Cudowne miejsce. Schodzimy teraz na dół. Idziemy do Wielkiego Buddy, Daibutsu, bo tam także kwitną już sakury.
Tutaj też bardzo pięknie. Nie można iść dalej.
<laughs> To prawda. O, Toyota Hiace! Właśnie taką Toyotę kupujemy, tylko trochę wyższą. Bo jak już wam wspominaliśmy w poprzednich vlogach, kupujemy kamper, znaczy budujemy w sumie kamper we współpracy z pewną firmą, która się tym zajmuje tutaj w Tokio. Auto będziemy mieć prawdopodobnie na przełomie czerwca i lipca i będziemy już mogli wyruszyć na podróże kamperem po całej Japonii. Dziękuję wszystkim, którzy zakupili naszego e-booka, pocztówki, bo to było gigantyczne wsparcie, żeby zakupić ten kamper. Jeśli ktoś chciałby jeszcze wesprzeć, to można zakupić pocztówki z wyprawy rowerowej oraz nasz e-book, którego premiera 25 kwietnia. Do usłyszenia. Dziękujemy. I jesteśmy pod wielkim Buddą w Kamakurze. I spójrzcie na to, już są sakury. Chodźmy bliżej.
Buddha i sakury.
Haha.
Tylko teraz sakura i Buddha.
Tak jest. Najlepiej właśnie przyjechać tutaj pod koniec marca. Można zrobić takie piękne ujęcia. Mi się udało zrobić zdjęcie Buddy z wąsami z sakury. <laughs> To jest unikalne zdjęcie, myślę. Warto mieć tutaj obiektyw z dużym zoomem. Wtedy można zrobić właśnie tego typu dość specyficzne zdjęcia z Buddą i sakurą.
Dobra, jedziemy teraz do Kamakury. Coś zjeść, bo jesteśmy głodni już.
Emil, głodni?
Bardzo głodny, jeszcze się zmęczyłem tym łażeniem. I już jesteśmy w Kamakurze. Jak widzicie, strasznie dużo ludzi. No tutaj już wszystko wróciło do normy. To jest znane miejsce turystyczne, zawsze tutaj dużo jest turystów, tym bardziej w sezonie. Na uliczce Komachi niezły tłum. Korona? Jaka korona?
小町通りがこんなに混んでるの、今年もう一番混んでるぐらいだと思う。今桜のベストの週末だから、もう本当に今日もひどいね。今日本当にひどい。
O, przyjemny klimat.
いただきます。
Mogę już jeść jajko? Koniec zdjęć na Instagrama?
うん。
Okej, dziękuję. Itadakimasu. Tak wygląda w Japonii budyń. W Kamakurze mamy też dużo dobrych piekarni. Musimy coś wybrać na jutro na śniadanie. Z świątynią Hachimangu to jest jakieś szaleństwo, zobaczcie ile ludzi. Sakury pięknie zakwitły tutaj przy stawie. O i spójrzcie, jak pan Kaczka się cieszy. No piękne widoki tutaj, nie? Do tych sakur. Cudownie. Powoli już kończymy dzisiejszy spacer. Na koniec jeszcze tylko wizyta w pięknej świątyni Kenchoji, gdzie właśnie zakwitły sakury. Jest to jedno z bardziej znanych miejsc do oglądania sakur w Kamakurze.
To jest super miejsce z sakurami.
Bardzo piękna sakury i w Kenjoji, tak?
Naprawdę piękne jest to miejsce. Polecamy bardzo, bardzo na Hanami.
Bardzo polecam.
W ogóle Kamakurę polecamy też, żebyście tutaj przyjechali. W przyszłym roku mam nadzieję, że się już uda przyjechać i będziecie mogli zobaczyć te piękne sakury na żywo.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Thank you for supporting us to buy a camper.
Już wkrótce będziemy mieli kamper i będziemy razem z wami podróżowali po całej Japonii. Już naprawdę się nie możemy doczekać. Prawdopodobnie na przełomie czerwca i lipca. Za wysoko. Na przełomie czerwca i lipca będziemy już mieli auto i będziemy jeździli z wami po całej Japonii.
まあ。
Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.